Siemanko, witajcie w kolejnym poradniku z World of Tanks Blitz. W dzisiejszym odcinku opowiem na temat zarabiania kredytów, jak je zarobić. No, najprostszym sposobem jest granie po prostu zwykłych bitew zwykłymi pojazdami. No, znaczy granie zwykłymi pojazdami to daje kredyty. Drugą opcją jest granie pojazdami premium oraz pojazdami kolekcjonerskimi. One wtedy więcej zarabiają tych kredytów. Kolejną opcją do tego, jeżeli mamy czy to czołg premium kolekcjonerski albo zwykły, to konto premium, wtedy też więcej tego zarabiamy. Kolejną opcją jest otwieranie skrzynek, które są w ostatniej kategorii w sklepie, czyli tutaj tych darmowych, one co tam kilkanaście dni są za darmo, tutaj akurat za minutę będzie. No i tutaj mamy od siedemdziesięciu tysięcy do pięciuset pięćdziesięciu tysięcy tutaj kredytów. I na to akurat jest do trzech procent, ale to jest mały pojemnik w średnim. Tutaj mamy już trzy procent szans, a w największym możemy od stu dwudziestu tysięcy do miliona dwustu tysięcy wygrać. No i tutaj już mamy no to prawie no cztery procent, a na ponad milion dwieście tysięcy. No bardzo mało, tak jak samo no jak no tutaj jak na te złoto powiedzmy, nie? E, dobra, o, tutaj jest pojemnik, to możemy sobie otworzyć. O, właśnie kredyty wygrałem, czyli mam możliwość zdobywania kredytów e, jest po prostu no bardzo prosta. Kolejną opcją jest to, że za misję tutaj są też skrzynki, też możemy, tutaj akurat w tych skrzynkach jest po, tutaj jest mało tych kredytów, ale to zawsze są jakieś kredyty, grosz do grosza i będzie kokosza, jak to mówią. Tutaj akurat jest dwadzieścia dziewięć tysięcy kredytów. W następnej skrzynce mamy już czterdzieści cztery tysiące kredytów. Tutaj mamy pięćdziesiąt jeden tysięcy kredytów. W tej dochodzą do ładowania kredytów, czyli po No jeżeli się je użyją, to wtedy więcej też kredytów dostajemy, ale to za chwilę o tym dalej. Tutaj oczywiście różne stopnie tych doładowań, tutaj na przykład już tutaj jeszcze dalej są te standardowe. Dobra, tutaj kolejna nagroda, tutaj mamy już siedemdziesiąt tysięcy i tutaj już y, mamy rzadki. I tutaj mamy y, rozkazy y, też i z tego co pamiętam, dobra, tutaj jest za expa. A pamiętam, że też były roz-, rozkazy niektóre, że, y, że po prostu wygraną były kredyty, ale to chyba też za no po prostu takie wypełnianie tam misji. Tutaj mam akurat sto czterdzieści tysięcy kredytów i pięć epickich doładowań kredytów. Kolejną opcją, żeby zarabiać, no to jest Battle Pass oraz kolejna opcja, no to jest zdobywanie poprzez klan tych nagród. Tutaj akurat no ponad, ponad pięćset tysięcy kredytów możemy dostać, jeżeli ukończymy siedem misji. No i też sobie tutaj przejdźmy do magazynu, bo tutaj są te doładowania. Tutaj mamy standardowe akurat. Połączymy sobie. Tutaj mamy teraz rzadkie i tutaj teraz mamy epickie. Też fajną możliwością by było, żeby też te epickie na przykład ileś tam, na przykład nie wiem, pięćdziesiąt tych epickich, czy tam sto na przykład, albo na przykład dwadzieścia, żeby to połączyć i żeby było legendarne, czy jak tutaj sto pięćdziesiąt, to gdzieś tak od dwustu do no sto do trzystu tysięcy, nie? Kredytów, żeby można było zdobyć, nie? To by całkiem fajne było. Dobra, tutaj inne też sobie połączę od razu. Jak jestem tutaj w magazynie. Dużo tego ogólnie tych doładowań można zgarnąć, czy to przez właśnie jakieś tam jeszcze w eventach też można zgarnąć. Tutaj akurat jeżeli chodzi o Battle Passa, to skarbce. Tutaj jest na kredyty. Tutaj akurat do czterystu tysięcy można. Za każde zwycięstwo szesnaście tysięcy. No więc można trochę tego zebrać jeszcze podczas tego, że misję zrobimy. No to też trochę tych kredytów tutaj jest.
No więc tego bardzo dużo się zbiera. No i co, oczywiście też kolejną rzeczą to jest też granie plutonów, to też tam w jakimś stopniu zwiększa no ogólnie exp i, i też z tego co pamiętam, to tam są też jakieś dodawania do kredytu, więcej zdobywamy. Kolejną opcją są turnieje, gdzie możemy zdobyć no bardzo dużo różnych rzeczy. Zaczynając od kredytów po wolne doświadczenie. Tutaj to są pary, to jest taka po prostu waluta, tutaj siedemset złota jeszcze i dwanaście tysięcy pięćset tych medali, żetonów takich, za które można na przykład sobie wymieniać. Zaraz wam to pokażę, za które można sobie wymienić. Tutaj jest o, taka specjalna kategoria sportu na, na tutaj jakieś rzeczy, czyli kon-, konto premium, kamuflaże, doładowania i dwadzieścia pięć procent badanie dziesiątego tieru. Tutaj są y, skrzynki e-sportu, w których są czołgi, y, kredyty od pięćdziesięciu tysięcy do miliona, y, kamuflaże do ładowania, jeszcze więcej kamuflaży i to są y, tutaj monety dwóch tysięcy, o, czyli jeśli ktoś by chciał zdobyć, kupić, no to całkiem też opłacalny biznes, dobra. Tutaj też mamy czołgi, akurat cztery, czy tutaj będzie więcej, tyle samo jest akurat. No i można, tutaj na przykład mamy Project to czterdzieści sześć, tutaj akurat nie ma złota, tutaj są pojemniki, jest Gravitiger, jest exp, jest miejsce w garażu, więc no trochę tych rzeczy jest ogólnie, no ale te piętnaście milionów przez y, maksymalna nagroda prze-, podzielona przez y, ilość członków drużyny, no to y, też dla każdego będzie, y, będzie inna, inna suma, bo czasami to jest, jak ktoś jest rezerwowym, to czasami inna kwota jest, się dostaje, a jak ktoś gra przez cały czas, no to też jest inna kwota. No i co? Myślę, że w tym poradniku byłoby na tyle. Jeśli macie jakieś pytania albo pomysły odnośnie tego, co bym mógł nagrać, no to dajcie znać w komentarzach. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!